Historia Słowian, ciągłe holokausty, nacja, co ziemię w dług swój umotała. Dzisiaj to wpływy i bandyckie kasty. Walka o prawdę i dobro nam została. Hitler dokonał strachem spustoszenia, a dziś kolejna wojna niczym faszyzm. Strach o restrykcje mistycznej choroby. Ludziom zabrakło dla dobra sumienia. Dziś wróg wewnętrzny Polskę jak rak toczy, bandyci w sądach i w ZUS-ach mordercy. Medialne kłamstwo w rozumy się tłoczy, na fakty dzisiaj uśmiech jest szyderczy. Gdy prawem broni się bandytów wszelkich, gdy brak etyki wszelkiej moralności, to nie zbuduje się dzieł żadnych wielkich. Ludzi bez sumień w stosach będą kości. Co ma się stać, wydarzyć się musi. Kasa motywem, kasa wielu kusi. Gdy ceny rosną, okradani ludzie, bo śpiących wielu w globalnej obłudzie. Zamiast współpracy ciągła konkurencja, kłamstwem, układem zabito już wielu. Jeszcze chwila, a wezmą ci gacie. Obudź się, bracie, drogi przyjacielu. Gdzie niepodległość? Rodacy, ja pytam. Hanuka płonie w Sejmie i Senacie. Kto żyje w kłamstwie, wyciągnie kopyta. Po co wam wolność? Jeszcze raz zapytam. I tu w puencie słów kilka dodam. Rozbij obrazy te wszystkie medialne. Pomyśl spokojnie i zdefiniuj wroga. Poszukaj w sobie, w swoim sercu Boga.